Dobry wieczór. Witam Was, moi drodzy. Chciałbym dzisiaj przekazać Wam jedną bardzo ważną, istotną informację. Otóż oficjalnie wycofuję swoje poparcie dla Donalda Trumpa. On nie jest jeszcze kandydatem na prezydenta Stanów Zjednoczonych. To jeszcze, jeśli chodzi o Partię Republikańską, nie zostało ostatecznie rozstrzygnięte, ale wszystko wskazuje, że będzie kandydatem na prezydenta. Faktem jest, że za prezydentury Donalda Trumpa Putin nie najechał żadnego kraju. Faktem jest, że przemawiając w Polsce deklarował, że każdy centymetr NATO będzie chroniony również przez Stany Zjednoczone. Natomiast słowa dzisiejsze są absolutnie skandaliczne. I tu nie chodzi o to, że on żąda tych 2% PKB od każdego kraju członkowskiego na rzecz sojuszu. Natomiast tu chodzi o samą końcówkę tej wypowiedzi. O motywowanie Rosji do napadu na inne kraje sojuszu. To go dyskwalifikuje wedle mojej oceny i moje poparcie zostaje oficjalnie wycofane, bez względu na to, czy ja będę kandydatem na prezydenta, czy też nie. Pozdrawiam Was.